Bądź pozdrowiony, Jezu Chryste, Mistrzu nasz. Z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ojciec Niebieski kocha nas, teraz i zawsze. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty przyszedłeś nie po to, aby Ci służono, lecz aby służyć. Panie Jezu, pomóż nam z pokorą służyć Tobie oraz braciom i siostrom. Panie Jezu, tylko Tyś jest święty. Ty jesteś odblaskiem chwały Ojca i odbiciem Jego istoty. Panie Jezu, daj nam oglądać w chwale Twoje oblicze. Panie Jezu, tylko Tyś jest święty. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufam Tobie. Jezu, na krzyżu rozpięty, błagam Cię, udziel mi łaski, abym zawsze i wszędzie we wszystkim wiernie spełniał najświętszą wolę Ojca Twego. A kiedy ta wola Boża wydawać mi się będzie ciężka i trudna do spełnienia, to w ten czas błagam Ciebie, Jezu, niechaj z ran Twoich spłynie mi siła i moc, a usta moje niech powtarzają: stań się wola Twoja, Panie. Skonałeś, Jezu, ale zdrój życia wytrysnął dla dusz i otworzyło się morze miłosierdzia dla całego świata. O zdroju żywota, niezgłębione miłosierdzie Boże, ogarnij świat cały i wylej się na nas. Panie Jezu, Ty mnie nie zawiedziesz. Najświętsze Serce Jezusa, ufam Tobie. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź Królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, proszę o wiele łask, lecz najbardziej żarliwie błagam o tą, którą Ci teraz przedstawiam.
Weź ją, umieść w swoim najświętszym sercu. Kiedy Ojciec Przedwieczny zobaczy ją pokrytą Twą drogocenną krwią, nie odrzuci jej. Nie będzie to już moja prośba, ale Twoja, o Jezu. Najświętsze Serce Jezusa, pokładam ufność w Tobie. Niech nigdy nie doznam zawodu. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Niech Bóg Cię chroni i wzmacnia. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Życie ziemskie pełne jest trosk, serce płacze i drży. Tam na Golgocie pozbędziesz się wszystkich ciężarów swych. Tam na Golgocie pozbędziesz się grzechów swych, brzemion swych. Tam na Golgocie pozbędziesz się wszystkich ciężarów swych. Jezus dobrze troski Twe zna, przyjdź do Niego pod krzyż. Jezus dobrze troski Twe zna, przyjdź do Niego pod krzyż. Jezus dobrze troski Twe zna, przyjdź do Niego pod krzyż. Jezus dobrze troski Twe zna, przyjdź do Niego pod krzyż. Jezus dobrze troski Twe zna, przyjdź do Niego, przyjdź do Niego, przyjdź do Niego pod krzyż.